Niestety, ale moja renóweczka kończy żywot po trochu. Na niskich obrotach ciśnienie oleju się świeci. To ta kontrolka, co mryga u góry po prawej stronie. A jak się doda gazu, to jeszcze gaśnie. Nie wiem, czy to jakoś smaruje. Obroty spadają do jałowego do tysiąca. No i ciśnienie oleju się świeci, więc no niestety samochód, który zrobił przeprowadzkę, przywiózł na dwie zimy drzewa. Nie mówiąc, ile zlotów objechał z Hako czy z M F-em na przyczepce. Plus no dużo, dużo rzeczy na przyczepie przewiózł. No niestety to już silnik kończy żywot i naprawa całości jest nieopłacalna ze względu na korozję, pękniętą przednią szybę, wydech, tylna belka, podłużnica zgnita, yy, no i trzysta, trzysta tysięcy najechane bez stu kilometrów.
Tato? Tato.